Odpowiadam na wasze pytania z Q&A.
Kiedy wyniki konkursu? Masz zwierzę? Czy pokażesz twarz?
O konkursie zapomniałam, więc chyba niestety nie zrobię. Nie mam. No pewnie za kilka lat.
Ile grasz w RBLX? Jesteś K-pop stanem? Ile razy grałaś w 99 Nights? Oglądasz Christy? Jak długo nagrywasz?
W Roblox gram chyba 3 lata. Nie jestem dużo, oglądam. 2 lata.
Masz BFF? Lubisz Genzję? Jeśli tak, to kogo naj? Ulu jedzenie? Miasto czy wieś? Wolna czy zajęta? Najulu gra na RBLX?
Mam kartoni, chyba sushi, miasto, OFC wolna, 99 Nights.
Crush? Ulu. Kolor, kol i muzyka.
Nikt, różowy i fioletowy, Julka, Wojanek i Golden.
Do jakiej klasy chodzisz? Kogo najnie lubisz? Lubisz grać w DTI? Ilu zwierzę? Twój idol? Ulu liczba? Jakie hobby?
Do klasy C, 5 dziewczyn z klasy B. Lubię chyba pies. NWM 67, nagrywanie, montowanie. No chyba lubię brat 153, no może nagram nic, Maria tenisa ziemnego, różnie chodzę spać.
Mieszasz w domu czy w bloku? Czy masz rodzeństwo?
Mieszkam w bloku i mam rodzeństwo.
Czy nagrasz ze mną filmik? I czy nagrasz, jak rysujesz nasze PFP? Jak tak, to mnie pierwszą.
Tak nagram, ale rysować PFP nie będę, bo nie umiem rysować i brzydko rysuję. Ja nawet kupy narysować nie umiem XD.
Ile masz dni w 99 Nights? Lubisz schabowe? Czy umiesz butterflipa? Lubisz swoją klasę? Jaka jest u ciebie najgorsza nauczycielka w szkole?
117 lubię, nie umiem, lubię, nowa pani od Polaka.
Zrobisz kiedyś serię gram z widzami w jakieś gry na Roblox?
Jakie masz oceny?
Tak zrobię kiedyś, oceny mam dobre, tutaj wam pokażę, możecie ocenić.
Czy lubisz swoich fanów, czyli napij mnie? Jakie masz hobby? Jakim cudem masz 30K sub?
Lubię swoich fanów, ciebie nie znam, więc NWM granie w tenisa, skąd mam wiedzieć?
Czy dostałaś kiedyś uwagę? Czy lubisz i znasz K-pop? Masz psa? Jak się czujesz?
Niestety miałam uwagę, znam i nie lubię, teraz dobrze się czuję.
Czy wiesz, że ukradłem ci lodówkę, czy jesteś K-popiarą?
To oddaj ci XD, nie jestem.
Ile masz BFF? Jaki masz kolor włosów?
Wom ile mam, rudy blond.
Jesteś jesieniarą? Lubisz mnie? Lubisz piosenkę Panic Room?
Chyba nie jestem, nie kojarzę cię, chyba nie znam. To tyle pytanek, dziękuję, że coś napisaliście 3. Jeśli macie jakieś pytania lub nie było, to napiszcie, to odpowiem. Teraz oglądajcie sobie slime i to tyle, bajo!